Siema widzowie, gramy dzisiaj w Stumble Guysa. Za godzinę albo pół będzie odcinek z Anarchii. Ja wam przypominam od razu.
Miałyśmy się fajnie bawić, ale pokłóciłyśmy się. Ona zabrała
Ja widzowie już nie wiem, gdzie tego Stumble Guysa zabrałem. No właśnie, mogę tu.
Poszłam gotować naokoło. Tak.
Łatwo wygrana będzie, sejwik będzie, dobra będzie.
Zrobiło mi się niedobrze.
Na pewno zrobimy wam dzisiaj dwa sejwiki na jednej mapie.
Zrobiłam mu.
Kto by tego nie wiedział, nie?
Nie chciałam zadzwonić na sto dwanaście.
Kto tego w życiu nie zrobił? Wszyscy to zrobili. Jakby coś będziemy grali na boty, bo ten. Poczekajcie sekundę widzowie, ja włączę na chwilę odcinek. Dobra, już widzowie. Możecie słyszeć dźwięki. Dobra widzowie. W ogóle widzowie, ja gram pięć lat i patrzcie, jakie mam skiny. Dużo mam na pewno mitykalów i specjalnych. Widzowie. Mówię, dużo mam legend, bo zbieram aż po pięć lat. Widzicie to widzowie? Ja sobie dam tego skina. Albo nie, widzowie, wiecie jakiego skina dam? Takiego ładnego dla mnie. Możecie powiedzieć, czy on jest dla was ładny. Dam trzy blok dasha. Nie, damy jeden blok dash. Pyk, pyk. Dzisiaj nie gramy z moim kolegą. No jeszcze chyba nigdy nie graliśmy z kolegą moim, ale on w ogóle nie gra w Stumble Guysa, więc nikt z moich kolegów, poza takim kolegą moim jednym, nie gra w Stumble Guysa, nie? I dobra widzowie, teraz gramy. Tylko widzowie, bo ja mam mokre spodnie, więc to zmienię. Sekunda. Dobra, już zmieniłem. Zrobimy save, no chyba że będzie lagowało. Obiecałem wam może dwa save'y, ale będzie... O! Jakie lagi, nie? Nie dość, że zrobiłem, to są lagi. Okej, zrobiłem już dwa. Na pewno więcej zrobię. Trzy zrobione. Tutaj się pobawimy chwilę. Widzowie, już trzy save'y.
Cztery save'y. Ja już się sobie do tych save'ów na urodziłem. Pięć save'ów. Dobra, pięć save'ów zrobione. Obiecałem wam dwa, nie? Ale ma jazda. Przetestujemy chyba dzisiaj moje wszystkie wszyściuteńkie skiny wytykane na Block Dashu. Okej, teraz on idzie. Idziemy. Jak widzowie coś wiecie, dlaczego on tak dużo mi tykali? Bo kiedyś sobie doładowałem dwieście tysięcy klejnotów i sobie tak wykupywałem. Ale mam już zero, bo to było pięć lat temu. O Boże, widzowie, wyszliśmy z gry. Niechcąco. O Boże, dobra jest. Ale widzowie, mam jakby coś lag, więc nie dziwcie się, jak nawet jednego save'a nie zrobię. Jezus Maria. Ja no dwa chciałem zrobić, ale nie udało mi się. Poczekajcie sekundę, widzowie. Sorry, widzowie, mam katar. Tym zero, tamtym pięć. Tym zero, tamtym pięć. Albo nie. Robimy od początku. Tym banana jajem. Banana, ja, banana jajem. O! Wiecie, co ja zrobię, widzowie? Nie chcę mieć na jednej rozgrzewce tyle graczy. Nie wiem. Nie wiem, ile tu ma level. No dobra. Jeden, pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No pięć. Idealnie tyle, ile zrobiłem wtedy maksymalnie save'ów.
Kurde, zrobiłem. Tym też zero. Ja pierdzielę, tamten skin jest jakimś szczęśliwcem. Przepraszam widzowie, jeszcze nie dodałem jednego odcinka z piłki, który ma tak normalnie dziewięć do dziesięciu minut. Okej, dajemy nowy nick. Nowego skina. Albo nie widzowie, gramy od normalnego do najlepszego. Zgadzacie się widzowie? Napiszcie w komentarzu. Będziemy robili jeszcze z dziesięć odcinków na Stumble Guysa. Ale to jest chyba najwięcej, ile będę robił ze Stumble Guysa. A sześćdziesiąt cztery filmiki nagram w pół roku, nie? To serio. Dobra, widzowie. Sejwujemy. Jeden. No ale głupi ten bot jest. To już dwa, to ja się muszę śpieszyć. Jezu! Jeden save z tym botem jak się zrobiłem. Widzowie. Wiecie jak widzowie się cieszę, że będziemy robić ten odcinek, ale drugi odcinek, nie? Może za miesiąc zrobimy live. Okej, widzowie? Może nawet dzisiaj zrobimy live, kto zobaczy. Chyba nie zrobimy dzisiaj live'a. Ja mam blokadę na live. Nie no, żartuję. Nie ma żadnej blokady na live. I patrzcie to. Ja tamtych nie umiem save'ów robić, ale te idealnie umiem. Jezu, ja tym, ja tym, dobra, to może ja tym samym skinem zagrałem widzowie. Więc może będziemy robić od nowa te save'y i na nim zrobię. Już dwa mam. Tamten zrobiłem pięć. Dwa zrobiłem tym, pięć zrobiłem tamtym. Dwa te. Poczekajcie, ja widzowie będę musiał to sobie zapisywać na kartce.
Idę po długopis, poczekajcie. Okej, widzowie, już wróciłem. Teraz będziemy zapisywać. Okej. Dwa. Czekajcie, źle napisałem. Dwa. Pięć. Okej. Jezu, znowu, znowu źle napisałem. Ja nie wiem, ja nie wiem, co ja muszę napisać. Dwa? Pięć? Chyba tak, dobra. Dwa i pięć. Okej, widzowie, teraz lecimy na kolej. Boże! Ja pierdzielę, jakie jaja by były. Ja dalej tego głupiego skina nie zmieniłem. Ciekawe, ile nią zrobię. Jakaś słaba, no Boże. Teraz sobie napiszę, że... Dobra, zgadnę. Trzy zakazane? Jak nie zgadnę, to nie musicie mi przez dobry tydzień tutaj zostawiać łapki. I suba. Ale za tydzień jak nie zrobię... Nie, dobra, dwa zakazane. Sorry widzowie, że zmieniłem, ale muszę. Dwa zakazane. Tą babą muszę zrobić. Nie muszę. No i co wy jaja robicie? Widzowie, napiszcie proszę, czy mogę drugiej rundę. Jak zrobię salto na uszku w dziesięć sekund. Jeden, dwa, trzy. Zrobiłem, widzowie! Widzowie, zrobiłem, Boże święty. Eee! Prawie sobie wygiąłem kark. Widzowie, widzieliście to? Ja pięć Zrobię. Nie, dziesięć. Nie no, tak normalnie to pięć. pięć sekund zrobimy y, salto z opcją, nie? O, teraz się... Już nie mam lagu. Mam lagi. To duże lagi. Jeden. Muszę dwa zrobić. Ja się nie poddaję. Dwa! Subcio! Dobra, trzy zrobię. Ciekawe, czy zrobię te trzy. Nie zrobiłem trzech, mam dwa. Nie mus-, nie musicie, musicie zostawić łapkę i suba. Juhu! Jak ja się cieszę. Musicie zostawić łapkę i suba. Jak fajnie. Super. Tą pielęgniarką. Albo nie. Z rzadkich na lepsze. Teraz już chyba do epickich przechodzimy. Muszę zrobić sobie skina. Dobra, widzowie. Wybieram. No ja tu nie mam fajnych. No chyba, że wy sobie inaczej sądzicie. Wybieram go. I wybieram inną skórę, bo mu taka nie pasuje. I chyba taka mu pasuje. Okej. Biorę. I naprawdę, ja tamten nasz pięć save'ów zrobiłem. Tak dużo. To mi się chyba nie śniło w życiu. Pięć save'ów na jednej mapce, nie? Wyobrażaliście sobie to kiedyś, widzowie? Teraz robię trzy save'y i stwierdzam, nie? Ja muszę chociaż trzy. Jednego typa wyeliminować. Dobra, nie. Trzy save'y. Ja lecę na trzy save'y. No chyba, że pobiję tamten rekord. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Pobiliśmy, widzowie. Siedem. Osiem.
Widzowie, widzieliście to? Widzieliście to? Widzowie! Zrobiłem dziewięć, zrobiłem dziesięć, ale to było podwójne! Nie, dobra, ty masz, ty masz stary El Primo, ja gram z tobą cały czas. Nie? Widzowie, widzieliście to? Jakie soty! What the fuck? Jak nawet to jakiś pro player zrobił chyba. Tylko pro player. Ja nie wiem, kto to za inny zrobił. Ten skin ma jakieś cheaty. Ja ten save, ja ten, ja ten skin pozdrawiam, no już nie pozdrawiam. Ale i tak ten dobry, ten drugi save był. No ja to, ja chyba suty palę. Dobra, widzowie, papa. Pa.